Witam wszystkich serdecznie. Tak właśnie próbuję coś tutaj dubać, mam troszeczkę chwilę wolnego tak naprawdę i mówię, przyjdę, przyjadę, zobaczę, co jest grane. No, próbuję odpalić radio. Oczywiście to jest ten projekt, tak, ten samochód Nissan Qashqai. Nie sugerujcie się godziną, że jest dwudziesta pierwsza, ta dwadzieścia siedem. Tak naprawdę jest około pół dwunastej, pół dwunastej w południe. Tak, dzisiaj mamy trzydziestego marca. Przestawiamy też czas. Także słuchajcie, do przodu godzinka idzie i, i śpimy tak naprawdę o godzinę krócej. Wracając do tematu, także jak widzisz, światło się świeci tutaj elegancko w radiu, a nie gra. Jak widzisz, włączyłem radio i one nie gra. Mam takie przypuszczenie, że prawdopodobnie jest to też dlatego, że track control nie wyświetla mi się tutaj, widzicie? Na tym projekcie, co robię tego Nissana. I to też nie wyświetla się, moi drodzy, żadna ikonka. Taki samochodzik powinien być ze śladami takimi nierównymi, wiecie jak to wygląda. To jest wspomaganie przy hamowaniu. Bo zobacz, jeżeli zgaszę i przekręcę, powinno się zapalić. A jak widzicie, to się nie zapala. I tak naprawdę e, <laughs> jest to ciężko zdiagnozować przez mechanika nawet. E, bo byłem też u mechaników dwóch i tak naprawdę szukali, tak naprawdę można w blacharce nawet szukali, w cudzysłowie. Tacy są to eksperci. Hmm. E, prawdopodobnie, tak jak mówiłem w wcześniejszym nagraniu, to będzie przez ten czujnik też. No ten czujnik nie w każdym modelu jest łatwo włożyć, on jest trzypinowy i powiem wam, że on idzie zaraz tuż przed, no koło, on jest koło, mm, koło nadszybia, podszybia, tak. On jest w sumie koło tego i powiem wam, że no też niełatwo tam się dostać. To zależy, jaki model jest y, samochodu, tak? Ja już pokazywałem to wcześniej. Y, model samochodu Nissana, tak? To jest J dziesięć, bo J jedenaście Nissany to moim zdaniem skromnym są nieciekawe. Tak do dziesiątki to jeszcze, jeszcze te auta jeszcze coś tam w siebie dają. Y, a tak w każdym, <laughs> w każdym bądź razie jedno i drugie ma tyle nawalone tych czujników, że, y, że to nie jest fajne. Y, tak jak mówię, to jest Projekt, który naprawiam, samochód Nissan Qashqai. Tak mówię, chcę go zrobić, sprzedać i coś tam zyskiem, jeszcze coś tam na nim zarobić. W każdym bądź razie nie spieszy mi się, tak? Mam drugi samochód, którym też posługuję się na co dzień. Tak i tym jeżdżę, raz tym, raz tym. To jest samochód na chodzie, sprawny, no sprawny, no. Te wibracje, tak, próbuję ja usunąć te wibracje, bo <laughs> mechanicy są tacy, że szukają wszędzie, ale tam, gdzie nie trzeba. A wiecie, wymienić części po kolei wszystkie, no to i tak naprawdę kto umie wymieniać części, to sam sobie to zrobi. Jeszcze troszeczkę muszę go podpastować. Ja go pokażę w całości, ten samochód, jak on wygląda. Przednią szybę wymieniłem, bo serwo, to oglądał wcześniejsze moje nagrania, serwo było do wymiany, bo no hamulce nie działały, tak, serwo nie działało. No i co? I te serwo było wymieniane. Ja za to się próbowałem wziąć, ale stwierdziłem, że faktycznie roboty jest sporo. Zaniosłem to, do, zawiozłem auto na lawecie. Oczywiście, bo yy, auto nie było w stanie jechać. Zawiozłem to na lawecie i, i powiem wam, że mechanik tak zrobił, że spierdolił. Jedno zrobił, czyli te serwo, a pęknął mi szybę zaraz przy tym, jak jest serwo, bo to musisz zdjąć też pod szybie, tak, żeby się do serwa dostać. Akurat w tym modelu, nie? W tym Nissanie Qashqaie, Qashqai J dziesięć, dieselek. E, także trzeba na to też uważać, na tych mechaników. Jedno naprawią, a drugie spierdykają. No i wymieniłem też szybę. No trochę zrobione w tym aucie rozrząd. Ja wam powiem, bo nagram specjalny odcinek w tym temaciku, bo tam niektóre też mnie osoby pytały, żebym nagrał bagażnik, no i w ogóle wewnątrz tego samochodu i, i też i jak i cały ten samochód, tak. Według mnie mało pali, a to dam swoją recenzję w tym temacie. E, tak jak mówię, no te wibracje, przede wszystkim bolączka jest tego, tych wibracji tego samochodu, tak. Tak jak mówię też, że ja podejrzewam, że to jest to od tego czujnika te wibracje są, a ja, czy to tak będzie, że od tego czujnika, nie wiem dokładnie, wiecie, no. Tam też szukam trochę informacji w tym temacie. To się niby zatyka, to, to, to się zatyka, o to. No i, i, no i tam się olej dostaje, tam syf i, no i w tym temacie to jest, no. Ale VlogHunter sobie, VlogHunter, Hunter sobie to spróbuję ogarnąć pomału, pomału, a może się jakoś uda. To idzie tutaj do góry, tu jest trzypinówka, tak jak mówiłem, wpina się tutaj kabelek. E, A to idzie do takiej rurki gumowej i ta gumowa rurka jest taka później metalowa połączona. I słuchajcie, <laughs> nie jest łatwo dostać się do tej rurki, żeby to ta rurka idzie tak naprawdę tu początek i ta rurka idzie pod silnikiem z drugiej strony i wychodzi na taką śrubę przekręcona. No i tam nie jest łatwo się dostać, wam powiem, <laughs> nie jest wcale łatwo. A tym bardziej, że tą śrubę można upierdzielić, nie? Bo to do tego dociągnę pod szybie, może będę nagrywał, tak będę robił. E, to też można niby czyścić, tak, tutaj, o tu. Ale jak będę robił to, to e, będę nagrywał prawdopodobnie i, i, i mówię, nie będę czyścił, tylko po prostu kupię to, bo to niedrogo, to chyba kosztuje około sto złotych, tak to nie jest drogie. Mam nadzieję, że to jest to, czego szukałem, bo prawdopodobnie, tak jak mówię, radio nie chodzi też właśnie yy, przez to. Przez to nie chodzi, bo yy, nie działa właśnie to, co powinno. A to, co jeszcze ciekawe, to te guziki też nie działają. Tylko jedynie działa to i to. Jedynie co, to muszę tą taśmę wymienić, wiecie? Tutaj taka taśma jest i muszę ją po prostu wymienić. Taka na kierownicy to jest dwie śruby i idzie to zrobić. Chyba to dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje około nowe. No i tak jak wspomniałem, ta kontrolka się też, moi drodzy, nie zapala od track control, od, od, od tego wspomagania. Powinno się to zapalić, tak? Powinno. Słuchajcie, ja te auta kupiłem, to za nieduże pieniądze tak naprawdę. No i można zrobić na tym autku, to jestem przekonany. Pomału, pomału, dużym wkładem finansowym, aby nie, aby podrobić i te autko było, tak? No też nie chcę komuś jakiejś padliny, jakiegoś chłamu sprzedać, tak? Bo to te wibracje, tak jak mówiłem, zaczynają się wtedy, gdy samochód się nagrzewa, tak? Jak przejedzie tam przykładowo troszeczkę, olej się nagrzeje do dziewięćdziesięciu stopni i on takie wibracje robi, tak? Z zawieszeniem to nie jest problem, bo półosie są nowe, także to nie jest problem. Osie są na sto procent dobre, nowe, nie tam jakieś to jeszcze, o, prawdopodobnie felerne półosie, nie, na pewno są dobre. E, prawda, tak jak mówię, że to to są takie, słuchajcie, ja podejrzewam, że to jest właśnie od tego czujnika, no to musiałem to przerwać nagranie, cholercia, bo coś musiałem zrobić. Dobra, e, znaczy skończyłem chyba na tym, że to jest właśnie ten czujnik, który powoduje właśnie te e, Wibracje. O, to jest od kamery, także do zapalniczki tu się kam-, tu wkłada, żeby kamera śmigała. A to, to tu jak widzicie ten plaster, to to nie jest nic urwane, tylko po prostu zrobiłem tak po to, bo nie, to takie perfidne, po to, aby się on tutaj nie uginał bardziej, bo on się tu zagina, e, bo takie jest tutaj wejście do zapalniczki. O, w to miejsce, tak? I on się tutaj zagina, tutaj ten kabel widzicie. Dobra, to jest nieistotne. Bardziej istotne jest to, że są te wibracje, bo tak to naprawdę tym autem się jeździ spoko, fajnie, mało ma spalanie i w ogóle nagram, tak jak mówiłem, odcinek w tym temacie. Chcę zrobić go, nie spieszę się, no i zarobić na nim, tak, a zarobić na pewno coś zarobię na nim. Co jeszcze? Właśnie to tego czujnika wam, wam pokazuję, no bo też wiele czytałem w tym temacie, że ten czujnik, on jest coś ciśnienia, coś tam, turbo, coś tam, coś takiego chyba. I on jest właśnie po to, by regulował ciśnienie, tak? Także być może od tego, bo te wibracje, one są takie jakby bardziej, jakby, tak jakby szarpania, wiecie, on tak jakby szarpał bardziej niż te wibracje. One najpierw szarpania są, jak się nagrzeje, a później e, takie wibracje są po całej budzie idą. Także no to jest chyba od tego. No i tak jak mówiłem, że to jest też od tych mm, o to, że nie palą się te o te wspomagania A B S-u, tak? Także cholera wie. No a co do y, tego czujnika, to jeszcze wam powiem, że y, pokazuję to też na y, jak podpinam go pod komputer, tak? Który sobie kupiłem, y, czy komputer, no to spoko, no takie jak dla mnie takie poddomowe sprawy, a i nie tylko, i nie tylko. Także spoko, tak? To możesz też czyścić D P F-a tym i, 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 i w ogóle, no, no. W każdym razie chyba jest, jest nagranie filmiku w tym temacie, sobie poszukajcie, bo już mówiłem yy, o tym programiku, który mam. Mam chyba dwa takie nawet, trzy mam, bo mam jeszcze O B D, taki fajny też. No dobra, ten pokazuję wam ten czujnik cały czas. Także słuchajcie, yy, to mnie się wydaje, że no, jak będę to robił, to będę chciał nagrać filmik w tym temaciku. <laughs> Widzicie mnie, macham wam. No, bo radio może nie chodzić przez tą taśmę, tak? To tutaj jest ta taśma. I to może przez to nie chodzić radio. Prawdopodobnie. I też przez to, że nie zapala się tamta, e, o, ta kontrolka, która tu powinna się zapalać. Dwie zdaje się. No i być może przez to też nie chodzi. Także słuchajcie.
Zostawcie komentarz, co o tym myślicie. E, jaka może być przyczyna, czy faktycznie od tego czujnika. Pokazywałem Wam ten czujnik. E, no, komputer pokazywał, tak, sprzęt diagnostyczny pokazywał, że to prawdopodobnie też od tego może być, żeby to, żeby tym się nie zainteresować, tak, czyli tymi spalinami, tak. No zobaczymy, czy to jest od tego, tak? A jeżeli nie, to jeszcze jest jeden czujnik, który idzie od wylotu. Tam też taki czujnik jest. Ja go przeczyszczę. Muszę kupić do czyszczenia yy, właśnie takich typu rzeczy. Na Amazonie chyba kupię. I, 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 i przeczyścić to i, i, i sprawdzić, tak? No bo chcę go zrobić i, i, i tak nie mówię, i, i go sprzedać, no. Aby go sprzedać yy, zyskiem. No i prawdopodobnie yy, będę chciał kupić może drugi taki projekt i, i działać dalej, i działać dalej. Tak mówię, nie spieszy mi się z tym. Yy, nagram jeszcze filmik w tym temaciku. Ja wiem, że <laughs> to się mało ogląda, a tym bardziej takie naprawiki, chyba że takie coś, takie inne, ale ciągle Nissan, Nissan to się mało ogląda, mało klika, bo widzę po wyświetleniu. No ale komuś tam się być może przyda, bo to, co tam nagrałem wcześniejszy filmik, jeszcze tam chyba z Opla, chyba tak, też miałem Opla tam, robiłem tam półosie, tam różne takie rzeczy i tam się przydało, bo tam pisały też ludzie. No, także komu się to przyda w internecie, jak se będzie wisiało, nic się to nie stanie. Także zapraszam Cię do komentowania, do subskrypcji, udostępnienia nagrania. Tak jak mówię, zostaw coś po sobie w postaci komentarza. Trzymajcie się, pozdro od Huntera.